Puree ziemniaczane mi nie wychodzi, helpunku, no to robimy kremowe i chrzanowe, wbijamy zagary. Zaczniemy, a jakże od ziemniaków. Jest fajny patent, żeby je obrać bez brudzenia całej kuchni. Kładziemy sobie ściereczkę, obieraczka i jedziemy nad ścierką. Po skończonej robocie po prostu łapiemy za rogi, do śmietnika decha czysta. To, co musimy dalej zrobić, to pokroić je w taką grubą kostkę. Dzięki temu szybciej się będą gotować, ale się nie rozpadną. Tak przygotowane przerzucamy do gara, zalewamy zimną wodą, dodajemy łyżkę soli i ustawiamy na dużym ogniu. Jak się zagotują, to zmniejszamy moc na średnią, możemy przykryć, zostawić lekko uchylone, żeby nie kipiały, albo położyć taką drewnianą szpatułę, dzięki temu też nie wykipi. Nie wykipi. Nie wykipi. Gotujemy dwadzieścia minut, aż będą miękkie, ja je sobie odstawię na bok, robimy zalewę. Żeby ją zrobić, rondelek na małym ogniu, trzy łyżki masła do środka. Mieszamy i czekamy, aż się rozpuści. Jak pojawią się bąbelki, to wrzucamy czosnek w łupinach, tylko rozgnieciony, dwa listki laurowe i nasiona czarnuszki, które nam dodadzą tutaj niesamowitego cebulkowego posmaku. Mieszamy i smażymy razem dwie minuty. Pachnie cudownie, to wlatuje tutaj mleko. Zmniejszamy moc do minimum i od razu śmietanka, trzydzieści do trzydziestu sześciu procent. Szybki miks, doprawiamy solą, świeżo mielonym pieprzem. Zmniejszamy moc do minimum i zostawiamy na dziesięć minut. Nie chcemy tego zagotować, chcemy tylko podgrzewać, żeby te smaki pięknie nam się wymieszały. W tym czasie powinny być gotowe ziemniaki i działamy dalej. Ziemniaki jeszcze chwilę potrzebują, więc skorzystamy z okazji, odcedzimy sobie tą zalewę na małym sitku, tak żeby wszystkie te smaki, których już nie potrzebujemy, po prostu na nim zostały. I mamy tutaj płynne złoto, nawet jest lekko złote, bo zapomniałem wam powiedzieć, masełko takie palone jeszcze lepiej tutaj wejdzie, bo odda więcej smaku. Sprawdzamy ziemniory. Sprawdzimy tylko, czy są dobre. Żeby to zrobić, potrzebujemy po prostu widelec. Wbijamy, jeśli wchodzi bez żadnego oporu, to znaczy, że można działać dalej, odcedzamy. Normalnie użyłbym garnka, ale przerzucę je teraz do michy, będziecie lepiej widzieć, co się dzieje. Jeśli macie praskę do ziemniaków, to wiadomo, najlepiej je przecisnąć, jak nie macie, stary dobry tłuczek i jazda. Kiedy są wstępnie rozgniecione, to stopniowo zaczynamy przelewać tutaj tą naszą zalewę. Wlewamy, ugniatamy, jak się wchłonie, dolewamy więcej. Jak się zrobi już gładko, to możemy się przesiąść z tłuczka na taką łopatkę i porcjami wlewamy, aż uzyskamy idealną konsystencję. Zaraz wam pokażę jaką. Jak widzicie, poszła już niemal prawie cała zalewa i kończymy jej dodawać, kiedy po zamieszaniu tworzą nam się takie piękne, ziemniaczane szczyty. Zobaczcie, jakie to jest delikatne, puchate, a może być jeszcze lepiej, bo teraz zadanie dla chętnych. Bierzemy drugą michę, drobniutkie sitko i przekładamy sobie porcję ziemniaków. Nie za dużo naraz i teraz przecieramy. Dzięki temu będą miały super gładką konsystencję, ale tak jak mówiłem, tego robić już nie musicie, to jest zadanie dla chętnych. Jak przejdą, to ściągamy do miseczki, dokładamy kolejną porcję i tak do końca. Po przetarciu wszystko jest super gładkie, ale widzę teraz, że przyda się jeszcze odrobina płynu, więc resztę tej zalewy wlewam do środka i szybkie mieszanko. Zobaczcie tylko, co tu się wyprawia, przecież to jest bajeczka jakaś i przedostatnia rzecz, jaką trzeba zrobić i wypada spróbować. O Jezu. I doprawić solą i pieprzem. Tak przygotowane puree możecie w zasadzie podawać. Jak trzeba je podgrzać, to na małej mocy, w małym rondelku i będzie elegancko. Jak będę go używał jeszcze do dwóch przepisów, więc trochę je podkręcimy. A podkręcimy je chrzanem. Wlatują tutaj trzy konkretne łychy. Dokładnie wszystko razem mieszamy, przekładamy do michy, posypujemy czarnuszką, trochę pietruchy, no i mamy to. Puree jak z restauracji będzie idealne do devolay'a albo do wątróbki. Oba przepisy robimy w tym tygodniu, także obserwujcie, żeby nie przegapić. Piona.